Niedawno było na VegeVlogu po włosku, tym razem będzie po hiszpańsku. Hiszpańska wersja chłodnika, czyli gazpacho. Wersja trochę zmodyfikowana, skusił mnie arbuz, ale baza jest klasyczna. Mamy pomidory sparzone, obrane ze skórki, ogórka i jeszcze pietruszkę. Główny bohater przepisu, czyli arbuz. Użyłam też świeżo wyciśniętego soku z cytryny. Polecam zalane ciepłą wodą mielone siemię lniane jako zagęstnik. Zamiast czosnku i cebuli użyłam odrobiny asafetydy, wymieszałam ją z lnem, żeby lepiej się rozprowadziła. Mam pod ręką oliwę z oliwek. Do przyprawienia pieprz, sól ziołowa, papryczka chili, oregano, gałka muszkatołowa i czarny sezam. Oddzielam miąższ z pestkami od pomidorów i przez sitko wyciskam sok, aby pozbyć się pestek. Resztę pomidorów kroję i dorzucam do naczynia z sokiem. Dodaję ogórka i natkę pietruszki. Dodajemy też przyprawy, siemię lniane, arbuza i sok z cytryny. Całość miksujemy. I jeszcze trochę oliwy z oliwek. Blendujemy. Gotowe, można zjadać. Pierwsze gazpacho, które jadłam, przygotował mój przyjaciel z Hiszpanii. Było super, ale klasyczne. Trochę namieszałam arbuzem, nie żałuję, bo pycha. Zresztą spróbujcie sami, poeksperymentujcie i napiszcie, jak smakowało.